Siema, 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 z tej strony Bobomeo, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zbudować super wydajną ekspiarkę. Będzie to ekspiarka endermanów, więc też dostajemy perły. Zaczynajmy. Do zbudowania tej ekspiarki będą nam potrzebne dziesięć staków liści, około trzy staki blo- bloków budowlanych, możemy sobie wybrać jaki chcemy, w moim przypadku kamień, około stak drabinek, szesnaście pereł, może być mniej, może być więcej, jedna skrzynia, płytki, trzy, jakie chcemy, sześć lejów, jeden tor, wagonik, wiaderko wody, znacznik nazwany już jakoś i sześć dębowych klap. W sensie klapy mogą być z jakiego chcemy drewna. No to zaczynajmy. No dobra, no to zaczynamy budowanie. Zacznijmy od tego, że na klawiaturze klikamy F trzy plus G, to jest taki skrót klawiszowy, który nam pokaże granicę chunka. I teraz stojąc na krańcu wyspy Wędzie, bo musimy tą farmę zbudować w Wędzie, stajemy tutaj na krańcu i jak widzimy to tutaj tą linię w środku samym, to albo z jednej, albo z tej strony, albo z drugiej strony linii stawiamy wiaderko z wodą. Ja postawię z tej, tak widzicie. To teraz bardzo uważnie schodzimy po tej wodzie i stawiamy tutaj bloki, łącząc z wyspą. Tutaj trochę za wodą. I tutaj właśnie widzimy, gdzie się woda kończy, niżej nie można budować, więc tutaj trzeba uważać na survivalu. Jestem na creative, więc mi się nic nie stanie. No i tak budujemy aż do samego dołu. Już prawie koniec. Tutaj trzeba być ostrożnym, zwłaszcza przy końcu. Co się zablokowałem. I ostatni blok. Tak, coś takiego ma wam powstać. Jak zbudowaliśmy coś takiego, to teraz, jak jesteśmy tutaj w tej wodzie na survivalu, kładziemy liście tu, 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 tu. Taką platformę musimy sobie zbudować ogólnie. Coś w tym stylu. Jak chcemy, na razie to ta platforma może być obojętna, bo to i tak potem nie będzie potrzebne. Dobra, jak wylaliśmy już tą wodę, postawiliśmy bloki i zrobiliśmy platformę, to idziemy do góry. Na survivalu wpływacie po wodzie. O tak. Na samej górze zatykamy to. Bierzemy nasze drabinki i schodzimy tutaj na dół. I teraz kładziemy drabinki o tutaj, żeby można było tutaj potem już normalnie wchodzić. Tutaj wzdłuż wszystkiego aż do góry. Coś takiego.
Dobra, jak mamy to zrobione, to schodzimy na dół. I od drabinki musimy się wybudować sto dwadzieścia osiem bloków, czyli najlepiej jak do ekwipunku weźmiemy sobie dwa staki i licząc od tąd, liczymy te dwa staki, czyli raz, dwa, trzy i dwa staki idziemy tutaj. To trochę potrwa, dlatego sobie tutaj na kordach sprawdzę. Jestem teraz na s-, minus sto dwadzieścia cztery. Ok. No to budujemy sto dwadzieścia osiem bloków. Oj. Co ja tutaj zrobiłem w ogóle? Dobra. W prostej linii. Na survivalu to oczywiście sobie tutaj crouchujecie i powoli stawiacie. O, coś w tym stylu. Żeby było sto dwadzieścia osiem. No. Dobra, powinno teraz wyglądać jakoś tak. I teraz ważna rzecz, jak już wybudowaliśmy to sto dwadzieścia osiem bloków i jesteśmy tutaj na końcu, to musimy mieć tutaj trzy wolne kratki, takie powietrza między ostatnim blokiem liści a granicą chunka. I w tych trzech blokach kładziemy nasze bloki budowlane i ma to wyglądać jakoś tak. Czyli tutaj ma być trzy odstępu. Jak macie więcej, na przykład tyle, to po prostu dodajecie liści, tak żeby tutaj mogły być trzy bloki przed granicą. Następnie z każdej strony budujemy po trzy bloki. Raz, dwa, trzy i łączymy z tym, żeby powstała taka platforma. Tutaj dodajemy kolejną warstwę. Tutaj wychodzimy tak na trzy i na trzy. Po czym tutaj zamykamy. Coś w tym stylu. Ok, jak mamy taką platformę, to następnie bierzemy nasze bloki budowlane, kładziemy po dwa z każdej strony i niszczymy tutaj jeden blok, kładziemy skrzynkę i sześć lei, które muszą wpadać do skrzynki, czyli na shifcie kładziemy. Teraz jak mamy takie coś, bierzemy bloki i robimy tutaj murek. O coś w tym stylu, taki murek na dwa bloki do góry. Bierzemy yy, płyty z tą slaby, kładziemy tutaj. Jak mamy coś takiego, można wziąć liście nasze i zrobić daszek, żeby się endermany nam nie respiły tutaj, bo tutaj ich nie chcemy. O tak. Teraz bierzemy nasze mm, klapy, kładziemy je na liściach, o tak. Kładziemy blok stone'a tu.
Otoczamy go tak liściami. Liście tutaj w dół mają przejść. I podwyższamy tą ściankę zewnętrzną na trzy bloki, żeby powstało coś takiego. Ok, jak mamy to, kładziemy tutaj raz, dwa, trzy bloki. No czyli stojąc tutaj, shiftując po prostu robimy raz, dwa i trzy. Teraz znowu klikamy F trzy plus G, żeby nam się pokazały chunki. I budujemy to aż tutaj do końca. Na trzy bloki szerokości. I tutaj pod koniec dodajemy schodki. O takie. I na razie wasza eksperka powinna wyglądać tak. Tutaj ogólnie będą endermany wszystkie przychodzić i będzie się tam zabijać, a tutaj będzie platforma, na której będą się respić. Ok, więc znowu włączamy chunki. I teraz, jak widzicie tutaj ramkę chunka, to wszystko to trzeba zapełnić liściami. Ok, jak mamy taką platformę, to w środku musimy teraz wyciąć trzy, cztery, pięć, sześć na siedem. Tu są trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. O, taką platformę tutaj zrobimy z bloków naszych budowlanych. To teraz to wycinamy i kładziemy bloki budowlane, na których będą się endermany respić. O, coś w tym stylu. Dobra, teraz przechodzimy tutaj. Ja tutaj też dodam takie ścianki. To akurat jest łatwo. Raz, dwa, trzy bloki i na dwa wysokości, w sumie trzy licząc ten dolny i to z obu stron. Teraz kładziemy tymczasowe bloki tutaj, w trzech miejscach. O, on się tutaj zrespił, nie powinien, niech tam spada. Jak zauważamy, to teraz się nam już tam respią, ale nie mogą przejść, bo tutaj zablokowaliśmy. Następnym naszym krokiem to, już pokazuję, będzie przejście tutaj do tego miejsca i zablokowanie go tymczasowo tak blokami. Jak mamy tu zablokowane, to kładziemy tutaj tory i teraz y, dosyć trudna część. Musimy, to musi być na survivalu robione. Najlepiej mieć enchantowaną zbroję, ja nie mam zbroi, więc zjem jabłko złote. I rzucamy perłami aż do momentu, w którym zrespi się Endermite. No, czyli po angielsku Endermite, możecie w ogóle nie wiedzieć o istnieniu tego moba, moba w Minecrafcie. Ogólnie on ma pięć procent szans na wyklucie się, o, z każdej enderperły. Właśnie tutaj się wykluł. Jak się wykluje, kładziemy tutaj, to, w sensie wagonik.
I skaczemy tutaj, żeby go przesunąć tam na środek, po czym możemy już wrócić na Creative'a i blokami obudowywujemy go, żeby powstało coś takiego. W tym momencie wszystkie mo- Endermany chcą, za, chcą go atakować. No i w sumie możemy im na to pozwolić, bo one i tak tutaj spadną, po czym je zabijamy. Czyli podchodzimy tutaj, lepiej sobie tutaj postawić jakiegoś bloka, żeby to można było zniszczyć na spokojnie. No i niszczymy. One tam wszystkie powinny pobiec i spaść do tej dziury. Bardzo ważną rzeczą, o której <laughs> właśnie zapomniałem znowu, to jest dodanie na naszego znacznika, czyli name taga. Musimy go jakoś nazwać w kowadle i dajemy go na tego Endermite'a, ale to przed dodaniem go do wagonika, bo teraz już go się nie da. Poza tym to musi być nazwane. No i jak on jest nazwany i tam jest platforma, ta platforma w sumie powinna być na środku, tak jak tutaj. Jak robiliście, tak jak pokazywałem w odcinku, to będzie i dalej na środku. Tutaj tak tylko boczną zbudowałem na szybko, żeby to pokazać, jak to się robi. No i co, no teraz możemy podchodzić tutaj i je zabijać. Jak widzieliście przed chwilą, jest to turbo wydajna eksperka. Wbije ona trzydziesty level w około minutę. Tylko trzeba zapamiętać na przykład o tym, żeby tego oto tutaj stworka, który tu był przed chwilą, ale znikł, nazwać właśnie name tagiem, tak? Znacznikiem, bo ja go tutaj chyba nie nazwałem i dlatego on znikł. I dlatego te Endermany nie biegną. Ale ogólnie eksperka jest świetna, możecie sobie tutaj zbudować enchanting, kowadło, co chcecie. Także to by było w sumie na tyle w tym odcinku. Siema, lajkujcie, komentujcie, jakie chcecie kolejne odcinki. No i do zobaczenia w następnym. Elo.